When I was pregnant with you, it was strange, you were different. They wanted me to terminate, but I wouldn't. I don't understand you. And I never will.
Ridley Scott, czyli taki powrót do przeszłości, czyli do Obcego, do Blade Runnera i mały skok w przyszłość, czyli Blade Runner 2 z Ryanem Goslingiem w roli głównej, plus Harrison Ford. Oczywiście takiej wersji a la Kinomaniak dzisiaj. No, muszę powiedzieć, że drugą część Blade Runnera będzie reżyserował ktoś inny, nie Ridley Scott, tylko Denis Villeneuve, ten od Sicario.
But in the end, you will understand.
Bardzo się tego nowego projektu boję, bo dla mnie Blade Runner to kult, klasyka, ponadczasowa, niesamowita wizja i klimat i film, który tak naprawdę jest dla mnie arcydziełem. Na 10 w skali Kinomaniaka dałem mu 10. Film po prostu niezwykły. A z takimi filmami, z arcydziełami to trzeba uważać, kiedy kręci się kontynuacja. A cóż, zobaczymy. A teraz zobaczmy Marsa. To taka planeta, czwarta od Słońca.
Ever since our species first looked up at the sky, we've dreamed of reaching Mars. Back in 2029, that dream became real when the first humans set foot on the red planet. On behalf of StarTalk, we'd like to wish the Ares 3 crew a safe journey. Godspeed, Hermes. And as always, keep looking up.
Czerwona planeta, czyli Mars. Tam właśnie wylądowała misja kosmiczna Ares 3. Doświadczenia, badania w imię nauki. Tyle, że Mars ma inne plany.
Visibility is almost zero. Anyone gets lost, hone into my suit's telemetry. You ready?
Ready! Commander, are you okay?
I'm okay!
Hey! We might be able to keep the map from tipping!
Watch out!
Kosmonautom Aresa udaje się uciec. Zginął tylko jeden człowiek, Mark Watney.
But during the evacuation, astronaut Mark Watney was killed.
Tyle tylko, że Mark przeżył. I jest tylko 78 338 376 km od Ziemi. No nie tak źle, jak się facet trochę ogarnie i ruszy już jutro, to...
This will come as quite a shock to my crewmates. And to NASA. And to the entire world. But I'm still alive. Surprise.
Dzielny Mark jest naukowcem, botanikiem i jak nikt inny wykorzysta gówno, disco i ziemniaki. No, to taki mały żarcik, żeby wam za wiele nie zdradzić.
Right. Let's do the math. Our service mission here was supposed to last 31 sols. For redundancy, they sent 68 sols worth of food. That's for 6 people. So for just me, that's going to last 300 sols, which I figure I can stretch to 400 if I ration. So I got to figure out a way to grow 3 years worth of food here on a planet where nothing grows. Luckily, I'm the botanist.
Ale to zupełnie inny film niż oczekiwałem. To bardzo racjonalny poradnik, jak naukowiec i mądra głowa w jednym może przeżyć samotnie na Marsie albo gdziekolwiek. Czyli tak zwane zmagania człowieka z samym sobą. Ładne to kino, świetnie się ogląda, Matt Damon pasuje do roli, jest wiarygodny, ale dla mnie jako całość Marsjanin to troszkę zbyt podręcznikowe i za proste dzieło. Czekałem na jakieś tajemnice, zaskok, w końcu jesteśmy na Marsie, w kosmosie.
Niestety. A i klimat filmu nietypowy, średnio dramatyczny, bardziej komediowy. I taki optymistyczno-MacGyverowy, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Czyli żyłka, pompka i kawałek kupy.
But if I can't figure out a way to make contact with NASA, none of this matters anyway.
We've got an incoming message.
Mein Gott. Mark Watney is still alive.
Dobrze się to ogląda, ale nie zaskakuje i niestety film jest przewidywalny. I to grane klisze, na przykład geniusz afromłodziak w stylu hip-hop. Oj. Plus ten bombastyczny pod koniec nastrój i patos rodem z Dnia Niepodległości. Ups.
No matter what happens, tell the world, tell my family, that I never stop fighting to make it home.
Może Interstellar miał różne dziury i wady, ale miał to coś, siłę magii, tajemnicy. A Grawitacja, czyli też film tak zwany naukowo-kosmiczny bez UFO, ma więcej emocji i wizualnie oszałamia. No cóż, poradnik to poradnik. Taki Robinson Crusoe na bezludnej wyspie, przepraszam, Marsie. Ale dla mnie na 10 w skali kinomaniaka Marsjanin dostaje 6,5. Bardzo to realistyczne, z naukowymi podstawami, ale dla mnie brakło tu ducha. A za to jest rozrywka, zabawa, optymizm i humor. A wszyscy są wręcz kryształowi, jak z reklamy margaryny.
I know how to save Mark Watney.
But we need the Hermes crew.
We either have a high chance of killing one or a low chance of killing six.
I'm not risking their lives. It's bigger than one person.
No, it's not.
Taka podobno jest książka Marsjanin, którą przerobił na film Ridley Scotta, więc cóż, nie będę narzekał. Ja czekam na ciąg dalszy Blade Runnera i może odrodzenie Prometeusza. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy, i do zobaczenia.
I'm a stranger here myself.